Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce. W Energetyce na dwudziestego trzeciego sierpnia na środę. Jeszcze muszę na chwilę zanurkować, dlatego że zostawiłam kartkę ze znakami zodiaku i muszę wyjąć nową. Jeżeli ktoś pamięta, jaki był ostatnio znak, o, będziemy mieli ciekawą, co się kiedyś wydrukowała w takich kolorach, proszę Państwa. Mam nadzieję, że rozczytam siebie, gdzie będę pisała. Kto pamięta, od jakiego znaku dzisiaj należy zacząć, to bardzo proszę napiszcie. Ja poczekam na napisanie, natomiast może najpierw zaległe karty dziękczynne. I momencik, poczekajcie, poczekajcie. Ja przepraszam, już myślałam, że jestem zorganizowana, a trochę się zdezorganizowałam, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ja mam Urana w pierwszym domu, więc chaos, chaos we włosach, chaos w, wokoło, ale chaos ogarnięty. Dobrze. Yy, najpierw karty dziękczynne za wsparcie kanału yy, dla pani Aliny Heleny B. Bardzo dziękuję za wsparcie kanału. Piękna karta dla pani dziękczynna. Jesteś bezpieczna. Archanioł mówi do pani: ochraniam cię przed niższymi energiami, stoję na straży przy tobie, twoich bliskich i twoim domu. Przepiękna karta dla pani. Dla Doroty M też karta w podziękowaniu za wsparcie kanału. Karta współczucie. Archanioł Zadkiel mówi: przez wgląd na tę sytuację oraz wszystkie zaangażowane osoby, wliczając w to ciebie samego, uczyń swoje serce łagodniejsze. Czyli Dorotka kochana, bądź łagodniejsza dla siebie. Wykrzyknik. I jeszcze, i jeszcze, i jeszcze, i jeszcze, jeszcze dla Marty Czy w podziękowaniu za wsparcie kanału. Karta Wszystko dobrze. Piękna karta. Archanioł Jeremiel mówi: wszystko dzieje się dokładnie tak, jak powinno, a dzięki ukrytym błogosławieństwom wkrótce to zrozumiesz. Czyli pięknie. I od razu, kochani, to były zaległe rzeczy z wczoraj, zaraz przejdę do rzeczy z dzisiaj, ale jeszcze, tak jak wczoraj wspomniałam, od koleżanki, która zajmuje się pośrednictwem pracy do Francji, dostałam informację, zresztą ona jest pod filmikiem, że jeżeli ktoś z Państwa, z mężczyzn głównie, chciałby pracować w stoczni i może być zatrudniony przez jako w Polsce, a pracować rotacyjnie w stoczni we Francji, albo być zatrudniony w firmie francuskiej, to informacja i jakie zawody poszukiwane jest pod filmikiem, tak? Więc jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć, to nie kontakt ze mną, bo ja grzecznościowo udostępniam telefon do mojej koleżanki Marty, do niej trzeba dzwonić i wszystkich informacji się dowiedzieć. Na pewno chodzi o zawody, zaraz Wam powiem, bo ja gdzieś to miałam otwarte. O, to było tak, zatrudnimy do pracy w przemyśle stoczniowym na terenie Francji lub bezpośrednio we Francji montre, monterów i spa, spawaczy konstrukcji aluminiowych. Umowa o pracę, korzystne warunki socjalne, jak również zakwaterowanie na miejscu. Ja, tak jak mówię, udostępniam grzecznościowo. Martę uwielbiam, jest bardzo rzetelną osobą. Może komuś z Państwa, komuś bliskich taki kontakt się przyda, więc zapraszam do, do kontaktu z numerem telefonu, który jest pod filmikiem. Dobrze, czyli zaległe rzeczy zapytałam. Pan Kamil pyta się, gdzie, skąd nadawałam. Z rodzinnych ogródków działkowych. Tak, wczoraj nadawałam z rodzinnych ogródków działkowych. Dobrze. I teraz tak, jakie są aspekty jutrzejsze? Bym powiedziała, słuchajcie, trochę ciężkie i nie do końca jestem z nich zadowolona, bo mam dużo rzeczy jutro do zrobienia. O szóstej zero dziewięć księżyc w kwadraturze do Wenus, czyli uważać na relacje kobieta z kobietą, żeby się nie pokłócić, niekoniecznie rano robić coś ryzykownego z urodą. Później mamy szósta czterdzieści siedem, księżyc w opozycji do Jowisza, czyli nasze emocje nierówne, a wszelkiego rodzaju dolegliwości bólowe większe. Czyli jeżeli ktoś jutro będzie miał problem ze wstaniem, czy tak może być? No niestety, niestety może być. No i jutro o jedenastej zero jeden księżyc wchodzi do znaku Panny, więc wszystkiego najlepszego, drogie panny. No i wiadomo, że już po urodzinach, jak tylko będziecie po urodzinach, będzie lepiej. Ale jeszcze aspekty w ciągu dnia, dziewiętnasta trzy księżyc w sekstylu do Merkurego i tutaj jeszcze można gadać na poważne tematy, ale od dziewiętnastej pięćdziesiąt dziewięć Merkury wchodzi na około trzy tygodnie, nie sprawdziłam do kiedy, ale około trzy tygodnie w ruch wsteczny, czyli mogą być problemy z podróżami, komunikacją i również nasz, nasz umysł może płatać nam figle. No i słuchajcie, jeszcze o dwudziestej pierwszej osiemnaście księżyc w opozycji do Urana.
Czyli też nasze działania, uczucia, emocje będą nieadekwatne. Tak, słońce wchodzi w znak Panny, tak, przepraszam, a nie księżyc. Tak, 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 jak najbardziej, jak najbardziej. Ja już jestem dzisiaj zmęczona. Niestety nie mam w domu klimatyzacji, a upały na mnie nie działają najlepiej. Dobrze, kto pamięta, od którego znaku powinnam dzisiaj zacząć? Bardzo proszę, napiszcie, bo chyba jeszcze nikt nie napisał, a ja mam właśnie nową kartkę, bo starą zostawiłam w ogrodach działkowych, pracowniczych i nie mam z czego zerżnąć, od jakiego znaku. I już patrzymy, kochani. Od Strzelca, super. Pani Wando, wszystkiego najlepszego. Oczywiście życzę raz jeszcze na żywo. I teraz tak, od Panny, czyli przy Pannie będzie jedyneczka. I zaraz jeszcze zrobimy głosowanie, jaki tarot. Czy tarot wróżkowy, czyli ten, bo ten mam na biurku, czy tarot spiralny, tak? Trzy pierwsze osoby biorę pod uwagę. I już momencik, i już momencik, który jest dwudziesty trzeci bodajże, tak, bo ja dzisiaj, tak jak mówię, rozpalona, gorąca. dwudziesty trzeci sierpień. dwudziesty trzeci sierpień. Słuchajcie, jeszcze nie zobaczyłam, jaka numerologia, więc jeszcze weźmiemy numerologię. Widzę, że już głosujecie, zaraz sprawdzę. Chyba wróżkowy, wróżkowy zwyciężył, ale zaraz się upewnię. Tylko jeszcze obliczymy numerologię. Piątka z dnia, siódemka z miesiąca, nie, nie, ósemka z miesiąca i siódemka w, z roku, czyli będziemy pod wpływem dwójki, więc raz będziemy zadowoleni, raz mniej zadowoleni, przypływ, odpływ, przypływ, odpływ, więc przepraszam, plus, że sprzyja e, współdziałaniu, ale bym powiedziała przy takich aspektach to może niekoniecznie pamiętajmy o współdziałaniu. Dobrze, zwyciężył wróżkowy Mateusz Ceras, wróżkowy, później pani Barbara Spiral, e, Tycjana wróżkowy, czyli dwie pierwsze, jak i wróżkowy. Dobrze, czyli wróżkowy, lubię wróżkowy, ale i spiral lubię. Tasuję karty i pytamy się, co dobrego, bo miejmy nadzieję, że same dobre rzeczy dla panny dwudziestego trzeciego sierpnia. Karta sentymentalna i rodzinna. Sprawy związane z rodziną, dziećmi będą ważne, albo z naszym domem jako domem. Być może jakieś sprawy zaległe wrócą do nas i nie musi być to jako negatyw. Może też to jest taka karta, która wskazuje, że może warto się odezwać do osób, z którymi dawno się nie widzieliście, drogie panny.
a które są Wam bliskie sercu. Co dla wagi? Dla wagi dziewiątka e, mieczy, czyli karta, bym powiedziała, albo lęków, albo niewyspania. Pewnie stawiam na niewyspanie ze względu na upał. Natomiast starać się, drogie, drogie wagi, nie, e, nie za mocno wchodzić w lęki, szczególnie nie swoje. Co dla skorpiona? Dla skorpiona królowa buław, czyli skorpiony powinny jutro się dobrze czuć, ładnie wyglądać i na swój urok osobisty dużo rzeczy załatwiać. Sprawy związane z kobietą, kobietami mogą być dla Was ważne. Co dla strzelca? Dla strzelca rycerz mieczy, czyli karta intelektu i tak jak gdyby, no nawet szybkiego działania, ale raczej podpartego intelektem. Dobry do uczenia, dobry do dowiedzenia się o czymś nowym, dobry do relacji z mężczyznami bez względu na płeć. Co dla koziorożca? Dla koziorożca paź pucharów, czyli sprawy związane z dzieckiem, dziećmi albo zwierzętami będą ważne, bo o tym mówią paziowie, ale również jutro koziorożce będą bardzo uwrażliwione. Pytanie, czy nie aż za bardzo. Dobrze by było w jakąś twórczość tą wrażliwość ukierunkować. Co dla wodnika? Dla wodnika piątka denarów, karta biedy, czyli na pewno uważać na różnego rodzaju ruchy finansowe, żeby można powiedzieć nie było, nie było strat, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, karta biedy może również oznaczać to, że na przykład mieliście bardzo bogaty plan, to zrobicie, tamto zrobicie, a na przykład nic nie zrobicie albo część z tego zrobicie. Co dla ryb wisielec? Wisielec mówi, trzeba się zagłębić w swoje wnętrze, tak? Czyli ryby, zagłębcie się w swoje wnętrze. Dobry czas do kontemplacji, medytacji, przemyślenia i spojrzenia na wiele spraw z innej strony. Przy wisielcu może być słaby poziom energii. Co dla barana? Baran będzie trochę przeciągany życiowo, dziesiątka mieczy. Uważać na ciosy od losu. Mogą być w postaci złej pogody, a, a być może w postaci krytyki, e, krytyki ze strony innych. Jutro starajcie się ochraniać i nie dopuszczajcie problematycznych ludzi do siebie. Co dla byka? Dla byka karta diabeł. I tutaj bym powiedziała, diabeł ciekawie wyglądający. Co to może oznaczać? Różnego rodzaju żądze mogą Was się um, odzywać. To jest pierwsza rzecz.
e, odzywać. E, I różnego rodzaju żądze, żądza pieniądza, żądza seksualna, żądza chce mieć, chce posiadać, ale też uważać na różnego rodzaju manipulacje. Przy diable zazwyczaj dobry seks. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt karta księżyc, tak? Czyli z dobrych rzeczy intuicja Wam wzrośnie, ale z niekoniecznie najlepszych oznacza to, że możecie mieć różne stany emocjonalne, raz euforię, a raz jakiś dół kompletny. Starać się pracować nad równowagą, może pojechać nad morze, iść na basen, żeby było lepiej. Gdybyście chciały tworzyć, grać w filmach albo w kociołku ezoterycznym mieszać, to dobra karta. Co dla raka? Dla raka królowa pucharów. Królowa pucharów, karta wdzięku, czyli raki będą miały mnóstwo wdzięku, będą podziwiane i trudne sprawy załatwiać na urok osobisty. Gdybyście chciały coś ładnego dla siebie albo dla domu kupować, to też wspaniała karta. I jeszcze karta dla lwa. Dla lwa król pucharów. Król pucharów, karta tajemniczości, rozmemłanych oczu. Takie będą lwy. Myślę, że na pewno będziecie bardzo duży, dobry, e, dobrze wywierali wpływ na innych, aczkolwiek możecie być mało konkretni, tak jak trochę ja jestem dzisiaj mało konkretna. I tutaj czytając po, po komentarzach, czyli zaczęłam nie od tego znaku, co trzeba, może tak, zafiksowałam się słońcem w znaku panny, a rzeczywiście pisaliście strzelec, więc bardzo przepraszam, dziękuję tym wszystkim, którzy napisali strzelec. Przepraszam, że od innego znaku, ale tak jak mówię, upały na mnie nie działają dobrze, jeszcze późna godzina, jestem naprawdę zmęczona i dużo wysiłku musiałam włożyć to, żeby zebrać się do energetyki. Jutro pewnie zrobię energetykę wcześniej, żebym po prostu, jeżeli będą upały, żebym nie była zmęczona i wycieńczona. Dziękuję kochani, do zobaczenia, do usłyszenia, pa!